W Amsterdamie statek nasz na wyładunku był. Człowiek do roboty nie miał nic, więc w porcie pił. Piję po obcemu, nie rozumiem, nudzę się, kiedy jakiś czarny siada koło mnie. Ameryka, mówi do mnie, zrozumiałem. Rozejrzałem się i mówię, Sowiecki Sojuz, Sowiet Union, on się cieszy, ja do pełna mu nalałem, jak raz swoich nie było, więc był pełny luz. Po ich niemu nie rozumiem, on po ludzku też, lecz jest wódka, więc jest tłumacz przy niej, mów co chcesz. Postawiłem po 100 gram, niech negr widzi, że gest mam, jemu przecież w Ameryce ciężko jest. On tymczasem mówi Stany Zjednoczone to największe państwo z wszystkich świata państw. W bankach złota ma zasoby niezliczone. Chcesz z nim zacząć, to już nie masz żadnych szans. A ja co na to? A ja na to Kreml do niebo śle rakiety. Bez wysiłku wielki grzech zawraca wiek. Żal mi ciebie, lecz niestety również trudny kurs baletu najlepiej posiadł on na planecie tej. Przyszło potem po gram 200 do rozmowy chęć. Wyjaśniłem mu, że jest ofiarą klasowych spięć, lecz murzyna marynarski umysł wciąż w ciemnościach trwał i na światły wygód mówi odpowiedź dał. U nas jest na głowę po dwa samochody. Zbudowaliśmy największy świata gmach. Nasza demokracja daje nam swobody, których oczekuje cały świat we łzach. A ja na to my niebo ślem rakiety. Bez wysiłku wielki grzech cofamy wiek. Żal mi ciebie, lecz niestety również trudny kurs baletu najlepiej posiedliśmy na planecie tej. Szybko nabierała tempa ta wymiana zdań, ale nie chciał neger zrozumieć, co jest dobre dla mnie. Postawiłem po gram 300, myślę, teraz zgodzi się. Ale on choć ledwie mówi, jednak mówi, że ja posiadam wielki kanion Colorado. Delfinów język też rozszyfrowałem ja. U mnie Niagara jest największy z wodospadów i gwiazd 50. Moja flaga ma. A ja na to, ja w niebo ślę rakiety. Bez wysiłku wielki grzech zawracam wiek. Żal mi ciebie, lecz niestety również trudny kurs baletu najlepiej ja posiadłem na planecie tej.